To święto sportu, święto całych rodzin. Na stałe wpisało się w plany majowe wszystkich fanów ruchu w mieście. Aktywizowani są jednak nie tylko miłośnicy sportu, ale także ci, którzy sporo czasu spędzają zazwyczaj na kanapie.
Jestem szczęśliwy, bo to, co założyliśmy, realizujemy. Trzecia misja uczelni, czyli to, co dla społeczeństwa możemy zrobić. Aktywność na świeżym powietrzu, pokazać, jak można się ruszać, pokazać dla każdego coś dobrego w aktywności ruchowej. Stadion olimpijski otwarty, to, o czym mówiłem od zawsze. Marzenia się spełniają, wspólnie z ludźmi, którzy mi pomagają. To naprawdę jest dobra propozycja dla Wrocławia, dla Dolnego Śląska i całej Polski.
Świetna propozycja, którą można kopiować i przenosić do innych miast. Nasza uczelnia do tego pokazywała, jak można się ruszać zdrowo. Uczelnia przecież właśnie między innymi w tej kwestii kształci.
Przy tym ruchu pokazujemy, jak można się diagnozować, żeby ten ruch był bezpieczny. Każdy ruch jest bezpieczny, ale musimy wiedzieć, na jakim poziomie. I to dzisiaj na Przewietrz się na Olimpijskim po raz trzeci, a tak naprawdę po raz piąty, bo Dolnośląskie Święto Sportu było tym pierwszym, które przeistoczyliśmy w Przewietrz się na Olimpijskim. Właśnie tu robimy na Stadionie Olimpijskim.
Rektor AWF, organizatora Przewietrz się na Olimpijskim z AWF Wrocław, już w ten weekend obiecał, że za rok spotkamy się kolejny raz. I nie ma się co dziwić, wrocławianie bowiem już od dziś zaczynają odliczać czas do kolejnej aktywności na świeżym powietrzu.
Póki będę żył, ta impreza na pewno też będzie żyła. Ja się nigdy nie poddaję, jeżeli coś jest dobrego, do czego jestem przekonany, a do tego jestem przekonany. To jest dobre wydarzenie dla Wrocławia, dla Dolnego Śląska, dla całej Polski. To jest otwarcie się na zewnątrz, to jest trzecia misja uczelni, którą realizujemy wspólnie wszyscy, studenci, pracownicy, nauczyciele, administracja, wszyscy razem robimy coś fajnego dla aktywności fizycznej. Serdecznie wszystkich zapraszam już dzisiaj za rok.
Rywalizowano w ponad 20 dyscyplinach. Jednym z uczestników pikniku był prezydent Wrocławia Jacek Sutryk, który podkreślał ważną rolę sportu i rekreacji. Ci, którzy nie wzięli ze sobą stroju sportowego, mogli podczas Przewietrz się na Olimpijskim odpoczywać, ale też wziąć udział w wielu konkursach z nagrodami. Zawody rozegrano w hali przy Mickiewicza. Ona nawet nieco pękała w szwach. Zainteresowanie zmaganiami było bardzo duże. Można nawet zaryzykować stwierdzenie, że niespodziewanie aż tak duże.
Mamy 180 zawodników z dwóch krajów, bo to pierwsza edycja. Natomiast zawody trwają całe 2 dni, od rana do wieczora, w kategoriach wagowych kobiet od 52 do plus 60 i mężczyzn od kategorii 60 kg do plus 140 kg oraz dodatkowo kategorie wagowe i kobiece, i męskie są kategoriami weteranów pierwszej i drugiej kategorii.
W imprezie wzięło udział wielu zawodników z różnych części kraju. Jak się okazuje, bardzo mocno była reprezentowana stolica Dolnego Śląska.
Jest tu przy centrum silna sekcja. Są też zawodnicy Metroflex Wrocław, którzy są w przynajmniej połowie zawodnikami mundurowymi.
Mamy Pawła Liszcza z 21. Brygady z Rzeszowa i zawodnika Metroflex. Mamy Marcina Garbasa, jest Damian Laskowski.
W wyciskaniu sztangi liczy się i siła, i technika. Oczywiście, by wyciśnięcie było liczone, trzeba spełnić szereg zasad.
Ogólnie jest tak, że zawodnik ściąga sztangę z uchwytów sam lub robi to podający, tak zwany spotter. Sam zaczyna ruch sztangi na dół, sztangę na klatce piersiowej zatrzymuje, czeka na komendę start od sędziego głównego, wyciska ruchem jednostajnym do góry, a po zablokowaniu łokci czeka na komendę stojak i samoczynnie odkłada sztangę na stojaki.
Organizatorzy już zapowiedzieli, że odbędzie się druga edycja mistrzostw. Pewnie frekwencja będzie większa i być może pojawi się większa liczba zawodników z innych krajów, być może też innych kontynentów. Zawody w południowej Ameryce stanowiły doskonałą okazję do zdobywania kolejnych punktów do rankingu, na podstawie którego wyłonieni zostaną uczestnicy przyszłorocznych igrzysk w Tokio. Nasz reprezentant zajął 7. miejsce w turnieju męskiego floretu kategorii B. Jest lepiej niż wskazywało rozstawienie, bo wrocławianin w głównej drabince zawodów rozstawiony został z dziewiątką, skutkującą wolnym losem w 1/16 finału. Aktualny wicemistrz Europy Sterni w kolejnej rundzie wygrał pewnie z Japończykiem Ryui Ondą, tracąc w rozgrywanym do 15 punktów spotkaniu 8 trafień, a jego pogromcą w starciu o strefę medalową okazał się zwycięzca eliminacji i zarazem późniejszy finalista Albert Kamałow z Rosji, któremu uległ 10-15. Nie do zatrzymania przez swoich rywali okazał się tym razem Brytyjczyk Dimitri Kutuja, który w najważniejszym pojedynku dnia nie dał szans Kamałomowi, miażdżąc go do 5 oczek. Podium dopełnili Francuz Maxime Vallet oraz drugi z Rosjan Timur Hamatszyn. Teraz emocje w Polsce. Gaworski po powrocie do kraju będzie się szykować do zawodów Pucharu Świata, które zostaną rozegrane w Warszawie. Miejmy nadzieję, że przed własnymi kibicami będzie w stanie powalczyć jeszcze skuteczniej i zbliżyć się bądź stanąć na podium. Na pewno będziemy mocno kibicować. Portugalczyk w bardzo przystępny i atrakcyjny sposób prezentował interesujące treści, które skłaniały wielu uczestników do dyskusji i zadawania pytań. Wszyscy skrupulatnie notowali bądź w inny sposób utrwalali wiedzę przekazywaną przez byłego asystenta Berga czy Ramireza. Jak traktuje swój udział w konferencji?
Przede wszystkim pokazać sobą, kim jestem jako trener, jak mam spojrzenie i na modelu gry danego zespołu, szczególnie jeżeli chodzi o fazę defensywnej, i na modelu treningu, i trochę na model przywództwa i mentalności, jak go wprowadzać. Także to był mój największy cel.
Portugalczyk uczył się pod okiem wielu fachowców, sam już jest bardzo cenionym trenerem. Jak jednak podkreśla, przed nim jeszcze dużo nauki.
Nadal uważam, że jestem na początku. Jestem młodym człowiekiem, który przede wszystkim stara się uczyć codziennie od różnych trenerów, też od różne źródła.
Także nadal uważam, że jestem w tej etapie, jestem młody i chcę się rozwijać.
Teraz będzie się rozwijać w greckiej ekstraklasie. Trener zwraca uwagę na aspekt podejścia do swojego zawodu. To trudna praca i na pewno nie usłana różami, mówił.
Jako trener trzeba się pogodzić z tym, że będą piękne momenty, natomiast zdecydowanie więcej będą momenty cierpienia, krytykę, poświęcenia na różnych płaszczyznach, żeby osiągać potem te krótkie chwili szczęścia i radości, natomiast i osiągnięcie, i wygrywanie tytułów.
Feio nie wyobraża sobie życia na odległość z najbliższymi. Do każdego miejsca, gdzie pracuje, zabiera swoją rodzinę i ma nadzieję, że tak będzie dalej.
Znam wielu trenerów, którzy muszą w różnych sytuacjach musieli właśnie zostawić często w domach rodzinę, dzieci, żony i tak dalej, żeby się poświęcić pracą, bo taki mamy zawód, gdzie niestety on nie jest stabilny.
Portugalczyk okazał się niezwykle otwarty. Jak chce być postrzegany jako człowiek? Jakie ma plany trenerskie?
Jako człowiek chciałem być spostrzegany jako dobrą osobą, osobą pomocną, osobą, która jakby wyciąga ręki ludziom wokół siebie, która jest spostrzegana jako osoba, z której można rozmawiać i jako porządny człowiek, bo to jest najważniejsze, być dobrą osobą dla mnie. A zawodowo to zobaczymy, gdzie życie mi doprowadzi. Na pewno chciałem skończyć kurs UEFA Pro, to jest dla mnie klucz w tej chwili. I chciałbym pracować w środowisku, gdzie ludzie wierzą we mnie i gdzie mnie chcą.
Wracając do wykładów, w trzech blokach teoretycznych wiadomości przekazywane trenerom były obrazowane przykładami z największych aren piłkarskich zdobytych przez minione lata. W 2019 roku władze miasta dodatkowo przeznaczą 150 tysięcy złotych na realizację programu Osiedlowy Trener Senioralny. Dzięki funduszom zajęcia odbywają się m.in. w Pałacu Pawłowickim i w siłowni na Psim Polu. Tam treningi prowadzi Karolina Skalska.
Jest duże zainteresowanie seniorów projektem. To jest dla nich ważne, że jest jedno stałe miejsce i ta grupa motywuje do tego, żeby się ruszyć.
Seniorzy na Pawłowicach intensywnie ćwiczą od lat, ale dopiero zajęcia pod okiem specjalistki spowodowały, że w tej chwili czynią ciągłe postępy.
Jest bardzo potrzebny dla seniorów. Myśmy chodziły i chodzimy z kijkami bez pani trener, ale jednak z panią trener to jest zupełnie coś innego. Nie tylko, że uczy nas, jak właściwie chodzić, ale mamy bardzo dobrą gimnastykę, taką rozciągającą i z tej gimnastyki jesteśmy bardzo zadowoleni.
Grupa pani Karoliny ma już stały skład. Oczywiście można do niej dołączać. Początki nie należały do łatwych, przyznaje trenerka.
Początkowo było troszeczkę trudno, ale ta nasza grupa się rozrasta. Wiadomo, czasami jest tych osób więcej, czasami mniej, to w zależności też jak sprawy prywatne, ale Jest to zainteresowanie i daje pozytywne komentarze, jeżeli chodzi o projekt.
Pani Krystyna jest zrzeszona w Pawłowickim Klubie Seniora. W zajęciach jednak nie biorą udziału tylko jego członkowie.
Jest potrzebny ruch i korzystają z tego projektu nie tylko klubowicze z klubu seniora, ale również korzystają osoby starsze z osiedla Pawłowice, także no, nie dotyczy to tylko klubu seniora.
Podczas zajęć każdy znajdzie coś dla siebie. Nie trzeba się też obawiać poziomu poszczególnych treningów. Jest on na bieżąco dopasowywany do uczestników.
Poziom jest zróżnicowany, wiadomo, w zależności od kondycji fizycznej, od dolegliwości czasami. Mamy dużą grupę, każdy idzie w swoim tempie.
Seniorzy nie kryją radości, że program trwa. Liczą, że zimą także będzie kontynuowany.
Nieraz trudno wyciągnąć po prostu ludzi z domu, ale no, korzystamy z tego.
Kiedy odbywają się zajęcia na Pawłowicach?
Na Pawłowicach mamy zajęcia w poniedziałki o godzinie 15:30 w parku. Zbiórka jest przy Pałacu Pawłowickim. Zapraszam wszystkich seniorów, jak również młodsze osoby chętne, bo są takie, żeby wspólnie pochodzić i wspólnie spędzić czas.
W czwartki natomiast panią Karolinę można spotkać na Psim Polu. Prowadzi tam od 16 do 18 zajęcia w siłowni przy Inflanckiej. Tym razem AWF-aliom poświęcono 2 dni. Były to godziny pełne emocji. Rektor uczelni nie krył wzruszenia.
Jestem bardzo zadowolony. Po raz kolejny studenci stanęli na wysokości zadania. Wspólnie z panią prorektor do spraw studenckich i sportu akademickiego przygotowali znakomite wydarzenie dla studentów. Święto studentów Akademii Wychowania Fizycznego.
A co czekało na studentów i naukowców? Było sporo atrakcji. Nie zabrakło jednak tradycyjnych wyborów mistrz czy wręczania nagród dla ulubionych profesorów.
Od początku, od futsalu, przez wybory Miss, przez perły roku, śniadanie z rektorem, piłka siatkowa plażowa, tenis oraz silent disco i koncerty. To wszystko dzieje się u nas na terenie Akademii Wychowania Fizycznego. Dla mnie, oprócz zabawy, która jest fantastyczna, najważniejsze jest bezpieczeństwo i za to bezpieczeństwo dziękuję. Dziękuję pani prorektor, dziękuję studentom. Naprawdę stanęli na wysokości zadania.
Perły roku. Wyróżnienia dla tych wykładowców, którzy w jakiś sposób są w myślach studentów. Hasła żyleta roku, ciocia roku, wujek roku, luzak roku, kalkulator roku zresztą mówią same za siebie.
Po raz kolejny studenci zaproponowali perły roku. Przyjęło się to na naszej uczelni. Jest to dobra, fajna zabawa i studentów, i pracowników. Tym razem były perły wręczane w tym samym czasie, kiedy były wybory Miss. Bardzo dobre uzupełnienie, fajne wydarzenie.
I super.
Władze uczelni za każdym razem podkreślają, by studenci dbali o bezpieczeństwo swoje i innych. Za to należy im się wyjątkowa pochwała, podkreślał rektor.
Zabawa jest wtedy dobra, kiedy kończy się bezpiecznie, wtedy wszyscy ją fajnie wspominamy, a jeżeli przy tym są jeszcze uśmiechnięci, a są uśmiechnięci, to ja jestem przeszczęśliwy.
Ciekawym wydarzeniem tegorocznych AWF-aliów był Spartacus Race, wyścig z profesjonalnymi przeszkodami.